Siema, witajcie, z tej strony Chleniak z kanału Moto Ekipa jest ze mną.
Tomek Strzelczyk pod nazwą ten X-Killer na nowym kanale, znaczy wędkujemy, sorry.
I
Kacper.
dzisiaj robimy opening gum turbo. Każdy ma po trzy gumy turbo. Pierwszy otwiera Tomek. No zobaczymy.
To co, mój kolega zawsze trafia ten Lamborghini z zielonej.
Mu się trafi jakiś gówno Mercedes.
A co?
To samo, ja miałem to!
Ja też, ja też.
Ja to miałem.
Ale tutaj...
Też widzieliście? Dobra, teraz ja.
E, ładne moim zdaniem.
Robimy opening. No fajne.
Ładne.
Zobacz, jaki masz, ma speed, kurde.
Ej, a mo...
O kurde,
To jest też niezłe.
Ej,
trzysta sześćdziesiąt
Dobra.
dobra, ja już otworzę.
Albo nie.
A już
O.
Jak ty, jak Stasiek chcesz, to masz tutaj gumę.
otworzyłem.
No, o!
Ja nie chcę gum. Ej, chcesz gumę?
O nie, no powtórka.
Nie, nie chcę.
Chcesz?
Trzecia powtórka.
Trzecia seria?
Nissan. No, trzy razy Nissan.
Dobra, dobra, ja chcę teraz.
sto osiemdziesiąt speeda.
To mam i teraz otwieramy.
Do popijania gum jeszcze.
Otwieramy, bo już otworzyłem. No nie, no znów to! Widzicie? Widzicie?
Dobra.
Gówno.
Mm, otwieramy.
Speeda ma dwieście.
Ale czekajcie.
Co ma drzwi?
Weź Stasiek szybko zamknij.
Tomek, za... byłeś blisko, to dlaczego nie poszłeś?
Chaos będzie.
Nie wiem.
Grubas.
<laughs> Przyłącz się.
Dobra, no otwieraj.
Dobra, dobra, otwieram, otwieram już.
Dobra.
Trójkę większy chaos.
No.
Dobra, dobra.
A co, w dwójkę nie było chaosu?
Ja nie było.
Ale we czwórka to jest. A nie, we, przepraszam.
Lamborghini. Ja miałem tą korwetę. Dziękuję.
Korwetta ładna bardzo.
No dobra.
Dobra.
Ej, Kasper, a nie, orzelki.
Korwetta. <laughs> Czekajcie, proszę, czekajcie, czekajcie. Haribo!
Widzowie, nie uwierzycie, nie uwierzycie.
Ej, widzowie, robimy to. Z pięć gum.
To nie twój kanał.
Nie. To samo. To samo.
Mm. Dobra, teraz ja.
Kosza. No, ja się trafiłem.
Dobra.
<laughs> Najgorzej.
To ja teraz. To ja.
Smutna żaba.
Dobra, teraz ja. Ej, co to jest tam? Czy to jest B M A?
Ja miałem tego Volkswagena.
Gol.
Dwa razy mi się trafił. Domuś, Tomasz Messi. Już swoje otwieram. No i... Czemu nic mi nie wychodzi? Ostatnio kupiłem... E!
E! Ja i Stasiek.
Tomek trafił, ja... Jeszcze Kacper! Jeszcze Kacper trafił takie co. Dobra, Kacper.
Teraz screeny róbcie.
<laughs> No Kacper, Kacper otwiera ostateczny.
Dobra, teraz ja. Dobra. Dobra. Dobra.
Krótki coś ten film. Ostatnio to chyba cztery minuty trwał z tym turbo.
Dupy. To pokażesz te swoje legendy, kur.
<laughs> Dobra, dawaj. O, ja legend mam dużo.
No.
A!
Lamborghini.
To od Kacpra. To od Kacpra jest Gum Turbo Extreme. czterysta czterdzieści.
Dobra, co to jest?
W Krynicy Morskiej by to kupił.
No nie, ta sama korwetta.
Kurwa, ale dobra, ale dobra jest.
Ta korwetta.
Nie wiem, możecie, możecie zostawić lajka, ja to
Korweciki ładne.
Ale pokaż jeszcze te swoje legendy, te.
wrzucam. A, dobra, legendy.
Kurwa.
Daj gościu.
Ten ile ma tu futów?
No, dużo.
Ej, szkoda, że nie masz tam tego sam. Ej, ty masz ten samochód, poczekaj. Ty masz ten samochód jak y, w tym Asfalcie dziewięć osiem.
Alfa Romeo. No, ale jeszcze nie wiem jego dokładnie.
Ile chłopak to jest tego
Dobra, pokażę.
Dobra, widzowie, to już by było na koniec dzisiejszego filmu.
samochodów.
Zostawcie lajka, wbijcie na kanał.
Ja chłopowi wszystkie ten samochód.
Wędkujemy.
Ja też mu daję, żeby miał na kolekcję.
Jebać Lewanduska.
Ma tutaj ładne korweciki.
No i nara.